W szymbarskim kasztelu w miniony piątek odbyła się wystawa rzeźby Janusza Krauze, wybitnego gorlickiego artysty, który zmarł w 2016 roku. Wystawa zorganizowana przy współpracy z rodziną, która udostępniła eksponaty. Wystawa, mimo niesprzyjających warunków, zgromadziła licznie pasjonatów oraz przyjaciół autora. Gości powitał Maciej Lewek, kierownik ośrodka wystawienniczego w Kasztelu.
Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym wernisażu rzeźby autorstwa Janusza Krauze. Szczególnie pragnę powitać rodzinę artysty oraz osoby, które były na tyle uprzejme, że użyczyły nam rzeźby artysty, które należą do ich prywatnych kolekcji.
Janusz Krauze urodził się w Poznaniu w 1936 roku, a przez większość życia związany był z Gorlicami. Ukończył Państwowe Liceum Technik Plastycznych w Zakopanem. Był artystą o dużym dorobku twórczym, autorem pomnika Kazimierza Pułaskiego i Wojciecha Biechońskiego w Parku Miejskim, pomnika Rozstrzelani, postaci Mieszczki przy studni na rynku w Gorlicach, pomnika Macierzyństwo w Ciechocinku, płaskorzeźby Sztandar w Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie, ołtarza i Drogi Krzyżowej w kościele w Gliniku Mariampolskim i Ropicy Polskiej. Uczestniczył w wielu prestiżowych konkursach rzeźbiarskich, m.in. Portret w Paryżu, pomnik Chopina w Londynie, Środowisko w Oslo, Sport w sztuce w Barcelonie. W czerwcu 2008 roku otrzymał Nagrodę Ministra Kultury i Sztuki za całokształt pracy twórczej. Mieszkał i pracował w Gorlicach. Zmarł 7 października 2016 roku.